Dzień dobry, zapraszam Was na wyzwanie rozciągania boków ciała. Zapraszam Was na matę. Usiądźcie sobie w siadzie skrzyżnym. Można sobie położyć jakąś kostkę albo poduszkę pod biodra, tak żeby Wam było wygodniej. Kręgosłup był wyprostowany. Z wdechem ręce w górę, zapleć dłonie, odwróć ręce w kierunku nieba, barki w dół. I teraz po 5 razy idziemy teraz do boku. W jedną patrzymy w przeciwnym kierunku, w górę i w przeciwnym. 5 razy na stronę. W jedną i w drugą. Wdech w górę, z wydechem idziemy do boku, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, i wydech. I w górę, ręce w dół, lewa ręka w górę, wdech. I teraz schodzimy w dół, patrzymy w przeciwnym kierunku i teraz lewe biodro idzie w dół. Ciągnie w dół, a ręka idzie w przeciwnym kierunku. I trzymamy na 5 oddechów. Zostajesz tutaj. 1, 2, 3, 4 i 5 w górę. Ręce w górę, zamieniamy strony. I tutaj też zostajemy na 5. 1, 2, 3, 4, 5. Prawy pośladek zostaje na macie. I w górę. I jeszcze raz. Lewy pośladek ciągnie w dół i lewa ręka w przeciwnym kierunku. Bark, prawy bark w dół. I trzymamy. 1, 2, 3, 4, 5. W górę. I jeszcze zamieniamy. Lewy bark w dół. 1, 2, 3, 4 i 5. I w górę. Przechodzimy sobie do klęku podpartego. Barki są nad nadgarstkami. Biodra i kolana w jednej linii i przechodzimy do pozycji krowy i kota. Biodra idą na zewnątrz, mostek w górę i wydech. Zaokrąglamy plecy i 5 razy. Wdech i wydech. I wdech w górę i wydech.
I wdech. I jeszcze raz. I wydech. I przechodzimy sobie do neutralnej pozycji. Duże paluchy razem, kolana szeroko, przejdź do pozycji dziecka, połóż czoło na macie. I teraz prawą rękę dajemy do boku, lewą rękę dajemy na prawą. I teraz lewy pośladek ciągnie w dół. Trzymamy. 1, 2, 3, 4, 5. Wróć do centrum i druga strona. 1, 2, prawy pośladek ciągnie w dół. 3, 4, 5. Przechodzimy do centrum. Przejdź do klęku podpartego. I teraz lewa noga idzie do boku, prawa noga zostaje ugięta. Lewa ręka idzie wzdłuż wyprostowanej nogi, prawa ręka w górze i ciągniemy. Trzymamy. 1, 2, 3, 4, 5. Zamieniamy strony. Prawa ręka na ziemi, lewa ręka idzie nad głową. 1, 2, 3, 4, 5. Zamieniamy nogi. Po wyprostowanej ręce, nodze i druga strona. 1, 2, 3, 4, 5. Zamieniamy. 1, 2, 3, 4 i 5. Przechodzimy do psa z głową w dół. Plecy proste, uginamy raz jedną nogę i raz drugą mocno, biodra rozciągamy, boki ciała, boczną część bioder. Po 5 razy na każdą stronę. Jeszcze. Jeszcze 5 razy na każdą stronę. Jeszcze 3. Prawa i lewa tak samo. I jeszcze raz. I uginamy oba kolana. Małymi kroczkami przechodzimy do przodu maty. Głowa w górę, wdech, z wydechem skłon w dół, rolujemy plecy. Unosimy się do góry. Barki do tyłu i luz. Unosimy prawą nogę. Przechodzimy do wojownika drugiego. Dość szeroki wykrok. Uginamy kolano, barki w dół, napinamy pośladki, trzymamy brzuch. Tylna ręka do tyłu, przednia ręka w górę. Trzymaj.
1, 2, 3, 4 i 5. Ręka na kolanie, nad głową. 1, 2, 3, 4 i 5. I przejdź do przodu. Zamień nogi. Unosimy lewą. Lewa do tyłu. Wojownik drugi. Ręka do tyłu. Trzymamy. 1, 2, 3, 4, 5. Połóż łokieć na kolanie. 1, 2, 3, 4 i 5. Ręce do boku, przejdź do centrum, ręce w górę, wdech i z wydechem złącz dłonie. Dziękuję i dziewczyny, te ćwiczenia wykonujcie przez następne 7 dni. Powodzenia. Pa, pa!